Minęło dziesięć dni od czasu osiedlenia pakietu pszczelego. Zbieraczki pyłku pracują bardzo ciężko, by zabezpieczyć zapotrzebowanie rodziny pszczelej w białko. Obecnie ta rodzina pszczela składa się z około tysiąca dwustu dorosłych pszczół. Gniazdo zostało wyraźnie rozdzielone od miodni na wysokości czterdziestu pięciu centymetrów. W dolnej części pszczoły wychowują niedojrzałe stadia rozwojowe, tak zwany czerw. Miodnia, która znajduje się nad gniazdem właściwym, wypełniona jest częściowo miodem. Więza, zaczątek plastra pszczelego, została niemal całkowicie odbudowana. Podkarmiaczka pozostanie na swoim miejscu ze względu na możliwe przerwy w pożytkach. Mimo pełni lata, na niektórych obszarach może zabraknąć odpowiedniej ilości roślin nektarujących.